Witajcie. Jak widzicie, działo się u mnie tutaj z tym kotkiem troszkę. Widać już zarysy uszek, tutaj łepek. Muszę Wam powiedzieć, że nie na darmo mówię, że się działo, ponieważ pomyliłam się w kolorach i musiałam wypruć to, co zrobiłam. I słuchajcie, <laughs> najlepsze jest to, że to mam cztery kolory, którymi haftuję. Cztery, dosłownie. I pomyliłam dwa z nich. Także nieźle. No ale wyprułam to, co było źle, <laughs> nadrobiłam znowu to i jest teraz w porządku. Także pokazuję Wam tutaj, na jakim etapie jestem w tym momencie. Z takich jeszcze informacji ogólnych to, ponieważ już skończyłam swojego tego śpiącego kotka, to zamieniłam sobie na mniejszą ramę tutaj te, na te krótsze drążki, żeby mi wygodniej było w transporcie. Gdybym chciała gdzieś tam zabierać ze sobą tą ramę, to po prostu będzie mi łatwiej ją transportować, dlatego postanowiłam zmienić i nawinęłam jeszcze raz ten materiał na te krótsze drążki, które mam. No to tyle. I teraz w międzyczasie pokażę Wam jeszcze, jak zaczynałam haftować tą pracę, jak z nią startowałam. Pierwszy odcinek mogliście śledzić, tam moje były przygotowania pokazane do tej pracy. A w drugim odcinku właśnie pokażę Wam, oprócz tego, na jakim etapie już jestem teraz, to cofnę się jeszcze troszeczkę i tam wrzucę parę materiałów z tego, jak zaczynałam y, tą pracę i jak zabierałam się do tego kota. Także miłego oglądania i do zobaczenia wkrótce. Jeśli chodzi o schemat, to wybieram kolor taki ten na razie najjaśniejszy, którego jest najwięcej do wyhaftowania. Zaznaczyłam sobie ten obszar, żeby mi się nie przesuwał i tym razem, żeby mi się nic nie pomyliło, to zacznę pracować po prostu od tej linii osi symetrii, od samego środka, tutaj na górze obrazka, żeby nie pomylić się z tymi polami, ponieważ już nie mam tutaj marginesu błędu, w którym mogłabym przesunąć się na bok. Także muszę dobrze wycyrklować, ponieważ haftuję na szesnastce, więc igłę też będę miała taką dosyć cieniutką. Nie wiem, jaki to jest rozmiar, ale jest cieńsza niż te standardowe, z którymi pracuję. Także ok, przygotuję sobie nitkę i zaraz do Was wracam. Tutaj będę zaczynać i robię to tak. Od prawej strony wkładam tutaj igłę. Tutaj, gdzie mam ten, tą pętelkę, to mi tu zostaje. Przeplatam igiełkę tutaj przez tą pętelkę i tak mam rozpoczęty pierwszy krzyżyk.
Zaczynam tak troszkę nietypowo, ale po prostu no nie chcę się pomylić, dlatego od takiego pewnego miejsca, w którym na pewno się nie pomylę, startuję. Potem będę szła na boki, ale na razie, póki mam tutaj możliwość wyhaftowania tego środka, to haftuję tutaj. No, pokażę Wam teraz na schemacie. Wyhaftowałam tutaj ten obszar. Teraz odblokuję, żeby móc zmazywać te. O, i te są już wyhaftowane. Dobra. Dla przypomnienia pokażę Wam tak. Tutaj mamy pokazane, jakim kolorem haftuję, że z podwójnej nitki zostało mi jeszcze osiemset dwa krzyżyki do wyhaftowania. I one są oznaczone takim kółeczkiem tutaj. Także jesteśmy tu po środku obrazka. Będę się przesuwać na razie tutaj w tą stronę. I teraz pokażę Wam. Te krzyżyki mam już wyhaftowane. O. Ok. Dobrze, to teraz będę pracować tu nad dalszymi tymi krzyżykami i pokażę Wam, jak już będę miała większą część pracy wykonaną. I jeszcze opowiem Wam o takich moich pierwszych wrażeniach z pracy nad tym kotkiem. Pokażę tutaj, odsunę, pokażę Wam na tablecie. Właściwie poruszam się w takim pierwszym zaznaczonym obszarze, który sobie tutaj zaznaczyłam. To, co jest różowe, to jest już wyhaftowane. Zostały mi jeszcze te czarne uszka, nad którymi będę teraz pracować. Jeżeli chodzi tutaj o tą pracę, jak ona się prezentuje, To nawet nieźle. Jestem ciekawa, jak będzie dalej. Jeszcze ten czarny, czwarty kolor mi teraz wejdzie, więc jestem ciekawa, jak to się wszystko już połączy tutaj w tą całość. No ogólnie praca mi się podoba. Dziwne mam wrażenie, jeżeli chodzi o te krzyżyki, bo są one takie pojedyncze. I to takie dziwne wrażenie jednak, jeżeli się robi całą pracę i zapełnia się tą całą pracę tutaj na kanwie, to inaczej się to prezentuje niż takie właśnie pojedyncze. Wtedy tu widać, że to są krzyżyki, bo tak jak robimy jakąś pracę i te krzyżyki się zlewają w takie plamy kolorów, to inaczej się to prezentuje niż tutaj, gdzie to są rzeczywiście takie pojedyncze krzyżyki, które widać. To nie jest linia, tylko jednak ten krzyżyk. No ale zobaczę, jak będzie ta końcówka, jak to się w całości będzie układało. Jestem bardzo ciekawa. To takie moje pierwsze wrażenia z pracy nad tym kotem. Mam nadzieję, że Wam się podobał również ten filmik. Czekam na Wasze komentarze, co o tym sądzicie, jak to się prezentuje. Dawajcie znać. Jestem bardzo ciekawa Waszych ocen. I w takim razie do zobaczenia wkrótce.